Dziwi cię to, że nie ma nowych filmów na kanale? Kliknij w dzwoneczek, by być na bieżąco. Yo, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, jestem Dzingis i jestem tu dzisiaj z Alficzką. Zobaczcie, jaka ponętna.
<laughs> Siemaneczko, Liska.
Tak, słuchajcie, tak na szybko, bo ja zaraz umrę z pragnienia. Chciałbym was tu bardzo serdecznie zaprosić na serwer, który w dniu dzisiejszym właśnie będzie startował. Start serwera przewidujemy tak mniej więcej, wydaje mi się, na godzinę około 18. To będzie chyba taki dobra godzina.
Mhm.
Zdążycie wrócić ze szkoły, ze studiów, niektórzy z pracy, żeby wbić na ten serwer. O 18 będzie start serwera Conana. Jesteśmy w ogóle po wielkiej aktualizacji 14-gigowej. Nie wiem, co ona dobrego dawała, bo ja nie widzę zmian większych. A ty, Alfik, coś tu widzisz?
No właśnie tak biegałem, coś porobiłem, ale ledwo co widzę.
Ja tu muszę dobiec najlepiej do wody, to się przynajmniej tam napiję, może przeżyję. I posłuchajcie, serwer jest na 40 slotów. Co chcemy takim serwerkiem sobie osiągnąć? To, żeby zrzeszyć troszeczkę ludzi, którzy są gdzieś tak porozrzucani po różnych innych serwerach i sami nie wiedzą tak do końca, co ze sobą zrobić i czy im się fajnie gra, czy nie. Także tutaj będziecie mieli taką możliwość, ja będę pił, jestem w wodzie. O, czekaj, bo gonią. <laughs> Uciekaj.
No już się zaczyna.
Dobra, spierdzielili. Tyłem już. To patrz, ilu ich tu przyszło. I żebyśmy tak byli wszyscy w jednym miejscu. Serwer ogólnie jest serwerem PvP. No to normalne, nie? No, dla mnie to jest nienormalne, bo ja na serwerach PvP przeważnie nie gram, bo twierdzę, że zabijanie w grach się nawzajem jest niedobre. No ale okej. Zgodziłem się, będę grał na serwerze. O kurwa!
Kurwa.
No nie.
Zauważyłeś?
Tak, zauważyłem. Zgodziłem się i będę grał na tym serwerze PvP, ale też są tutaj pewne ustępstwa ze strony Alfika dla mnie, bo co jakiś czas na serwerze tym PvP będą załączane tylko i wyłącznie PvE takie rajdy. Chcemy wspólnie tutaj razem z wami podczas takich rajdów poodwiedzać najbardziej ciekawe miejsca. Może uda się przy tym zabić największe te stwory, potwory i inne rzeczy, pozwiedzać jaskinie, które obecnie są, że tak powiem, dla normalnego śmiertelnika w tej grze niedostępne. Tak mi się bynajmniej wydaje, że są niedostępne, bo wchodząc do jaskini z pająkami, no cóż, zabijemy kilka, ale i tak czy inaczej okrążą nas później i nas zabiją, przede wszystkim swoim jadem, a po drugie, no to spaczenie, które tam występuje, jest również też dokuczliwe i uciążliwe.
No rozgadałeś się, może przejdźmy już tak do sedna, co?
Dlatego to będzie... Dobra, dlatego to będzie taki serwer, właśnie połączenie PvP z PvE, żebyśmy się mogli tutaj wspólnie fajnie razem bawić.
<laughs>
Dobra, co do regulaminu serwera, to już tutaj właśnie Alfik się nie mógł wypowiadać, to niech sobie teraz gada. O, a ja sobie pozbieram.
<laughs> No to tak, mamy własny regulamin na serwerze, choć jest bardzo podobny do reszty serwerów. Oprócz niektórych punktów. Jak od samego początku mamy zakaz zabijania golasów w dolnej części mapy. I dolną część mapy mamy, tak znaczy, te cztery wyspy na rzece, jeziorku, jak to nazwać. Te okolice jest zakaz całkowitego zabijania ludzi, którzy dopiero co zaczynają grę, czyli golasów. Lub ktoś, kto zginął i zrespił się na respie. Zakaz bugowania wiosek NPC, czyli budowanie fundamentów czegokolwiek w okolicach wiosek. Może to twórcy gry zablokowali, ale ja już sprawdziłem to, że dali za małą odległość. I tak ta odległość, nie wiem, 10 kratek czy ileś tam jest. Ła, nie bij mnie. Jest za mała i tak się ta wioska buguje.
Tak, to widać było u nas nawet na nagraniu, gdzie żeśmy przyjęli na tym serwerze PvE to całe wzgórze i wioski nam poznikały.
Naprawdę. No. No i właśnie, żeby zachować jeszcze większą.
Tam idź, obróć się, idź tam, idź tam, będziesz ofiarą.
<laughs> Nie.
<laughs> Zobaczył już nas.
No, więc
Zapierdziela.
jak najmniejszą odległość starajcie się w ogóle nie wbudować w okolicach wiosek. Takich większych. Nie mówię o jakichś ogniskach jak są, czy jeziorkach, czy coś, bo to akurat nie obchodzi nas. Tylko większe wioski. Tak. Trzecia zasada, którą ustaliliśmy już wspólnie razem właśnie z Dzingisem i z Dead Guyem, z jednym z administratorów, jest zakaz niszczenia swoich schodów do baz. Bazy mają mieć dostęp do siebie, jeśli chodzi o rajdowanie innych graczy. A nie, że budujecie się na skałkach i niszczycie schody i nie ma tam żadnego dostępu. Bo nic nas nie podsadzi, nic nie podbudujemy i po prostu baza jest zamknięta całkowicie na 4 spusty.
Co traci moim zdaniem już sens tutaj, że ten serwer żeby był PvP, jeżeli tak będzie robione, bo każdy się będzie mógł wtedy rozbudować.
No bo większy...
Gramy oczywiście w różnych porach. To też jest chyba normalne, nie wszyscy gramy w tych samych porach dnia i nocy. No i jeżeli zabezpieczymy swoją bazę poprzez takie zniszczenie schodów, co również żeśmy też sami sprawdzili i wiemy dobrze, że tak jest, że jeżeli się zniszczy schody, to nie ma możliwości dostępu do tej bazy, bo ani nie podskoczymy na panel, tak w górę, na tą jedną, że tak powiem, wysokość jednego fundamentu, ani nic, w związku z tym, no po prostu, no po co grać wtedy na PvP? To wyłączmy wtedy to PvP i grajmy sobie tylko i wyłącznie na PvE i wtedy będzie No będzie sens, znaczy w ogóle nie będzie sensu, przepraszam, niszczenia tych schodów, tak? Bo po co?
No dokładnie. Kilka zakazów mamy. Następnym zakazem jest na przykład blokowanie wejść do jaskiń. Bo już spotkałem się na różnych serwerach, że zblokowali i nie było dostępu. I zablokowali sobie dostęp do łatwego ekspienia na potworkach, które się respią co sekundę. Jaskinie mają takie samo zadanie jak wioski u nas będzie na serwerze, czyli zakaz budowania się dookoła takich rzeczy i blokowania dostępu.
No jeszcze trzeba to wspomnieć, mówiąc o jaskiniach, że oprócz ekspienia w jaskiniach również występują surowce. Są takie jaskinie, gdzie jest siarka na przykład, tak?
No, jest siarka, są kryształy, są pajęczyny.
Są kryształy, dokładnie. I wtedy no również no, blokujemy dostęp innym graczom do takich miejsc.
No, blokujemy dostęp jeszcze do potworków, jak pająków i posokę i tak dalej, wydobywania z nich.
No, a co uważam, że to jest również no głupotą. Kurde, nasion.
Niech wszyscy mają dostęp do tego, możecie zamiast blokować na przykład sobie trochę posiedzieć w takiej jaskini i zaatakować jakąś osobę, która będzie chciała tam wejść.
Nawet nie wiedziałem. No, na przykład zrobić zasadzkę, nie?
No, zasadzkę możecie sobie zrobić na takie coś, a nie zablokować całkowicie dostęp do jaskini.
No. Dobra, umieram z głodu.
No, ja za chwilę też. Dobra, następnym zakazem jest kopanie tuneli.
No właśnie, nie wolno kopać tuneli u nas na serwerze.
<laughs> Nie wolno kopać tuneli na serwerze.
Nie, zakaz, totalny zakaz kopania tuneli. Dokładnie.
<laughs> No i z zakazu to by było wszystko. I oczywiście wchodząc na nasz serwer akceptujesz nasz regulamin.
Tak, no, trzeba się z tym liczyć, że trzeba.
Ała!
O, mam 3 robaki, może przeżyję.
Uciekaj!
Czego?
Hiena!
Ojej, ojej, gdzie? No to po co ją jeszcze do mnie prowadzisz?
Znowu. Goni mnie.
No, no i dobrze, niech ciebie to niech zagryzie, to ja rozumiem, ale mnie? Mnie to za co? Nawet dwie były.
No i jak powiedziałem, wchodząc na serwer akceptujesz od razu nasz regulamin.
No wejście na serwer równa się z akceptacją regulaminu i tyle.
No i
Jeżeli stwierdzimy później, że takie jest jakieś łamanie regulaminów, to kary będą, powiem wam, takie no uzgadniane przez nas, bo nie chcemy, żeby to się kończyło od razu banem na serwerze, bo to też to troszkę takie by było nie halo, ale również no jakimś tam upomnieniem przykładowo, albo tak jak żeśmy ostatnio wymyślili, karą może być na przykład zniszczenie w waszej bazie jakiegoś bardzo cennego budynku, bardzo cennego przedmiotu, który jest ciężki do zrobienia, bo wymaga zebrania wielkiej ilości materiałów. Przykładowo mówię, nie?
mogę przeczytać siódmy punkt?
Nie, no to mamy.
<laughs>
Właśnie, o kur! Zostaw mnie! Ła.
Co mnie tam biło?
Co właśnie?
Nie, coś mnie uderzyło. Nie, no siódmy punkt jest taki, delikatnie powiedziawszy, akceptujecie regulamin albo nie wchodźcie na serwer.
<laughs> Tak delikatnie to przetłumaczyłeś.
No bardzo delikatnie i dobrze, no.
<laughs> Dobra, nie będę czytał. No i oczywiście A, jeszcze z zakazów, bo to niektóre osoby pomyślą, nie wymienili tego, to czyli można. Jakiekolwiek cheaty, używanie bugów gry, czy cokolwiek też jest zakazane.
No ale to chyba tak normalnie jak w każdej grze, to już chyba o tym nie trzeba wspominać.
No, ale wolę lepiej powiedzieć, bo niektóre osoby po prostu będą się później tłumaczyć, że nie ma tego w regulaminie.
No tak, tak też może być. Po prostu tutaj wiecie, no chcemy to stworzyć, żeby nam się fajnie grało. Nie mamy do nikogo pretensji, jeżeli ktoś nas zabije, jeżeli ktoś nas zrajduje, czy tego typu rzeczy, no bo dlaczego mamy mieć pretensje?
No nie.
Chcemy mieć fajną grę, fajną zabawę, więc jeżeli to ma być tak wyglądać, no to każdy musi być na to przygotowany, że może stać się ofiarą.
No to chodzi w PvP.
Jajka są, znalazłem jajka, będę żył.
<laughs>
<laughs> Każdy może stać się ofiarą tutaj i każdy może być pogromcą, nie? W zależności jak to będzie wyglądać. Ja też się na pewno nie obrażę, jeżeli ktoś mnie będzie zabijał, no bo no co, no dlaczego mam się obrazić?
Gramy w końcu na serwerze PvP, no i taka zaleta, no to taka wada, mogę powiedzieć, że wszyscy się biją i rajdują swoje bazy.
Zginę to zginę, no.
Ale tak jak jeszcze dzingis właśnie wcześniej powiedział, że kary za złamanie regulaminu to jest tak. Po pierwszym złamaniu regulaminu dostajecie upomnienie. Po drugim razie, jak już zobaczymy, że znowu będziemy sobie was zapisywać, jest tak na przykład ban czasowy lub permanentny, w zależności co zrobicie. Zniszczenie bazy całkowicie lub właśnie zniszczenie cennego obiektu w bazie.
Mięso. Ja, shit.
I to są tylko przykłady, które mogą być właśnie użyte przeciwko wam, jeśli złamiecie regulamin.
Aligator.
Ale oczywiście możemy sobie wymyślić coś innego, bo administracja decyduje o nałożonym... Gdzie ty jesteś?
Nałożonej karze.
Dokładnie.
Spierdzielam przed aligatorem.
Aha, dobra.
Był gdzieś, ale nie... No idzie po brzegu za.
Jeszcze dodatkowo ogólne informacje o serwerze to mamy tak, że na serwer PvP to już jak powiedzieliśmy.
Widzę go.
PvE będzie włączane, jeśli chodzi o bicie się i o niszczenie swoich baz, bo to są dwie różne opcje. Będą też włączane, ale to w trakcie jakiegoś eventu, jak będziemy organizować jakieś wspólne wypady do jakichś jaskiń, czy na przykład do tego nieumarłego potworka, co ostatnio było na odcinku.
No, to tam chciałem tam zleźć do niego.
No i tego typu właśnie rzeczy.
Z góry to tam mi Alfik mówił, żeby i tak nie schodzić, bo nie wyjdę nawet jakbym go zabił.
No bo byś nie wyszedł.
Ja już wiem, co tam jest, jak tam trzeba zrobić, więc... Aligator!
Poważnie? Nie może być.
No. No, a jeszcze taka dodatkowa informacja.
No nie no, po cholerę go żeś przyprowadził tutaj.
Jest, dobra, umieram z głodu.
Chodź na drugą wyspę.
Umieram z głodu.
A ja jestem najedzony, jajca zrobiły swoje. Słuchajcie, my będziemy oczywiście też grali, też będziemy mieli stworzony swój klan, będziemy również grali w tej grze, ale no, żeby nie było powiedziane i żeby nie było żadnych tutaj niedomówień, nie korzystamy z żadnych udogodnień z tego, że jesteśmy adminami na tym serwerze, no bo to by było poniżej mojej godności. Ja jednak nie używam takich rzeczy jak wspomagacze, nawet jeżeli mogę, nie używam tego i nie zamierzam tego używać, bo to po prostu no tak się nie gra, no.
No.
Jeżeli ma być uczciwie, to jest uczciwie.
To psuje rozgrywkę całkowitą, a mi się...
Jeżeli mamy się bawić w cheatowanie, to bawimy się w cheatowanie i każdy sobie godmoda włączy jeszcze dodatkowo flya i dziękuję, bez sensu, nie?
No bo to nie ma sensu w ogóle jakikolwiek panel administracyjny.
Gra traci sens. Tam jest baza pierwsza na tym naszym serwerze pobudowana po drugiej stronie, kojarzysz?
No tak, no wiem.
No.
No i to nie ma sensu, żebyśmy używali panelu administracyjnego, jak na przykład mogę teraz pokazać, że ja mam wyłączone, ja nie mam uprawnień, dzingis nie ma uprawnień, Deadguy też nie ma uprawnień. Jedynie uprawnienia będziemy sobie nadawać, kiedy będziemy musieli sprawdzić jakiekolwiek bazy, czy cokolwiek innego, czy ktoś już nie oszukuje.
No tak, no jeżeli będzie podejrzenie, że ktoś łamie regulamin, żeby tam podlecieć, nadać sobie godmoda i wtedy wymierzyć sprawiedliwość przy użyciu kilofa.
No i ja właśnie teraz umieram.
No.
No, a żeby jeszcze nie było jakichś podejrzeń na przykład, że któryś z adminów używa panelu administracyjnego, to powiem wam tak, że ja mam jedynie dostęp do konsoli, gdzie mogę nadać komuś uprawnienia i prawdopodobnie, i pewnie będę tak robił, że większość rozgrywki, jaką będę prowadził na tym serwerze, będzie live streamowana na mojej tubie.
A ja nie. No, dokładnie, bo...
Będziecie widzieli wszystko, cały czas będziecie widzieli nawet w momenty, kiedy będę leciał gdzieś, sprawdzał kogoś, bo dostanę informację, że ktoś tam usuwa schody, czy cokolwiek innego.
Także cóż. Aha, jeszcze o mnożnikach można było powiedzieć.
No właśnie przerwałeś mi.
Mnożniki... Sorry.
<laughs> Znaczy wcześniej mi przerwałeś, nie teraz.
To tamto się nie przepraszam.
<laughs> No. Serwer jest X1, czyli standardowy. Exp, zbieranie, crafting, wszystko jest X1, czyli to jest serwer hard.
No, tak można powiedzieć. Także trzeba się będzie tutaj napracować, żeby do czegoś dojść.
No i jeszcze, żeby zapobiec jakimkolwiek takim większym lagom serwerowym, to będziemy mieć zaplanowane resety serwera co 6 godzin, zaczynając od północy.
No właśnie.
Czyli północ, 6, 12, 18 będą resety serwera.
No i to wszystko.
No i to w sumie jedynie jeszcze skład administracji.
Także moi drodzy, zapraszamy na serwer.
Do kogo możecie zgłaszać swoje problemy.
No to już powiedziałeś.
No, to skład administracji jest krótki i szybki.
Było mówione.
Właśnie Dzingis, ja, czyli Alfik i Dead Guy. I trójka administratorów, macie jakiś problem, zgłaszajcie do nas.
I słuchaj. Także start dzisiaj, czyli piątek, godzina 18. Serdecznie zapraszamy do wspólnej zabawy. Ja będę na 100%, może właśnie nawet się nagra pierwszy jakiś taki odcinek ze startu tego serwera, gdzie wspólnie będziemy się bawili. I tyle. No i co pozostało?
No ja będę live streamował ze startu.
I co pozostało więcej? Nic. Miłej zabawy. IP serwera będzie w opisie pod filmem.
Mhm.
Znaczy, serwer jest oczywiście bez hasła żadnego, bez niczego. Można wbijać otwarty. I to tyle. Także cóż, dzięki serdeczne za oglądanie. Pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia i do zobaczenia na serwerze. Do zobaczenia. Tak, zobaczycie, jak was wszystkich rozwalimy.
<laughs> Do zobaczenia, ludziska, o 18:00.
Siema, cześć.
<laughs> Siemaneczko.